Cześć Wam, z tej strony Miko Marczyk, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja właśnie jestem w Centrum Symulatorów racespot Granie Ściganie w Łodzi i chciałbym opowiedzieć Wam co nieco na temat kryterium asów na Karowej, czyli odcinka specjalnego, który wzbudza tyle emocji wśród wszystkich zawodników i kibiców rajdowych. Ja stoję na starcie tego odcinka z Skodą Fabią Rally dwa Evo, czyli takim autem, jakim ja się ścigam. Na Karowej miałem okazję być trzykrotnie w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym i dziewiętnastym roku. I chciałbym zrobić najpierw dla Was taki pierwszy przejazd zapoznawczy, gdzie co nieco opowiem o próbie, moje skojarzenia, jakieś takie techniki jazdy, które trzeba zastosować w danym elemencie trasy, a potem postaram się pojechać na czas, natomiast nie będzie to taki idealny przejazd, ponieważ ja dopiero wsiadłem do symulatora, bardzo dawno nie jeździłem nim, więc przejadę tak, tak jak potrafię, po prostu najlepiej, pewnie będzie to kilka albo kilkanaście sekund wolniej od takiego super perfekcyjnego, wymuskanego przejazdu, o który właśnie walczymy zawsze na żywo na kryterium asów. Mam nadzieję, że ten materiał też Wam się przyda w tym tygodniu, ponieważ w sobotę wielki finał, od poniedziałku do piątku w tym tygodniu mamy eliminację w Automobilklubie Polski, wirtualna a barbórka kryterium asów na ulicy Karowej. Nie ma co, co prawda w tym roku prawdziwej barbórki, natomiast możecie się pościgać właśnie za kierownicą symulatora, tak jak ja tutaj. Także ruszajmy. Ruszamy zawsze tutaj ze startu. To jest taki bardzo nietypowy odcinek specjalny, ponieważ gdy stajemy z Szymonem na starcie, to w interkomie doskonale słyszymy każde słowo komentatora, który mówi, zapowiada załogę, słyszymy kibiców, więc te emocje dają się we znaki. To jest zupełnie inny odcinek specjalny niż każdy inny, który pokonujemy w całym sezonie. Dostajemy informację od startera, że za pięć sekund wystartujemy. Tutaj nie można zrobić falstartu, po prostu ruszamy na zielone światło, czas liczy się od przecięcia. No i wtedy e, ruszamy. Przyjeżdżamy koło beczki po prawej stronie, rozpędzamy się prostą, drugi, trzeci bieg i tu mamy pierwsze hamowanie. To jest taki pierwszy punkt na ulicy Karowej, gdzie dowiadujemy się, jaka przyczepność będzie w tym roku. Po prawej stronie mamy kostkę, na lewych kołach mamy asfalt, dlatego hamujemy blisko, ciasno tutaj do tej beczki, ze względu na to, że zazwyczaj ta przyczepność na asfalcie jest trochę lepsza. Nawracamy i wracamy do punktu centralnego ulicy Karowej, tutaj gdzie wszyscy kibice czekają na emocje, na beczkę i musimy zakręcić w drugim manewrze na tej, na, na tym odcinku specjalnym bardzo taką beczkę długą, pięćset czterdzieści stopni, jeżeli pamięć mnie nie myli, która pozwoli nam na to, że możemy wyjechać do góry. Wjeżdżamy w ten sposób na ulicę Karową, mamy lewy zakręt, który jest średniej długości na asfalcie. Następnie rozpędzamy się przez jakieś siedemdziesiąt metrów i zbliżamy się do wejścia na kostkę, ponieważ kolejny prawy zakręt będzie na kostce. Na kostce, która generuje tak dużo różnych akcji, sytuacji. Ona, słuchajcie, zmienia się miejscami, jeżeli chodzi o przyczepność. Tutaj mamy płaty bardziej śliskie, tu mamy trochę więcej przyczepnego, tutaj w końcówce jest też bardziej ślisko. Janek Chmielewski Fiestą R pięć kiedyś Wszedł w ten zakręt całkowicie poślizgiem, trzeba znaleźć jakiś patent na niego. Dosłownie trzydzieści metrów, prawy kolejny nawrót, musimy być bardzo blisko krawężnika, kolejne trzydzieści metrów i lewy zakręt pozwalający nam na powrót w dół. Musimy tutaj uważać, żeby nie ciąć krawężnika. Tutaj w grze nie ma problemu, natomiast w realu ten krawężnik jest naprawdę długi. Drugi, trzeci bieg, szukamy trakcji. Zazwyczaj mamy dużo mocy w autach, na Karowej jest ślisko, bo jest zima, a my po prostu chcemy rozpędzić się najszybciej jak się da w prawą alejkę, tak jak zgodnie z ruchem drogowym. Ten zakręt traktujemy wyścigowo, dość mocno od lewej, schodzimy do, do prawej, do wewnętrznej i mamy pięćdziesiąt metrów jeszcze rozpędu, żeby wyhamować przed beczką, na której robimy nawrót sto osiemdziesiąt stopni, który znowu pozwoli nam, żeby pojechać do góry na Karową. W tej chwili już będziemy jechać na samą górę. Znowu powtarzamy ten lewy zakręt, przejeżdżamy szybko, wchodzimy w prawy zakręt na kostkę, staramy się tutaj, ciężko jest tutaj pojechać techniką wyścigową na jedno hamowanie, trzeba sobie to wszystko wyczuć, tak skrupulatnie wykorzystać każdy centymetr i każdą przyczepność, którą generuje ta kostka i nie dać się zaskoczyć tym śliskim fragmentom, ale naprawdę tu trzeba cisnąć na maksa. To są dwie minuty, gdzie konkurencja nie wybaczy tego, że będziemy odpuszczać. Krótkie rozpędzanie do prawego, długiego zakrętu na kostce, pierwszego, pierwszego z tych takich słynnych idących do góry. Zakręt jest dość śliski, potem krótkie rozpędzanie, kolejny prawy długi zakręt, który troszkę musimy wypuścić, żeby z powrotem wrócić do wewnętrznej i przechodzimy na asfalt. Tu nas nagle łapie lepsza przyczepność, rozpędzamy się do góry, w lewym zakręcie na górze zawsze stoi beczka, tej beczki nie widzimy w tym lewym zakręcie, więc musimy troszkę hamować wcześniej, troszkę przed czasem. Wypuszczamy sobie na krawężnik, ten krawężnik tu jest bardzo niski, możemy sobie wykorzystać tą szerokość. Krótkie rozpędzanie i znowu wpadamy na kostkę, tym razem jedziemy w dół, więc ta przyczepność jest troszkę niższa, bardziej nam niesie samochodem, no ale już ją co nieco znamy, ponieważ przed chwilą jechaliśmy pod górę. Kolejna krótka prosta, lewy długi zakręt, na końcu którego dobrze by było być bliżej wewnętrznej niż po zewnętrznej, bo tutaj jak nas ślizga, to, to, to tracimy trochę czasu. E, znowu prosta, hamowanie tutaj często e, możemy zrobić taką rybę, czyli przed tym jak kręcimy w lewo, delikatnie rzucić autem w prawą stronę, żeby ono nam się chciało złożyć, troszkę jak na szutrze, ponieważ e, ten zakręt jest e, naprawdę bardzo śliski. Znowu rozpędzanie się do prawego zakrętu i w tej chwili mamy beczkę, e, gdzie Szymon mi mówi beczka do mety, bo wiem wtedy, że ją objeżdżam. Po tym jak ją objadę, to już kieruję się w stronę mety. I teraz bardzo ważny moment, bo już nam się wydaje, że jesteśmy na mecie, a przed nami bardzo trudny, myślę, że najtrudniejsza beczka na trasie manewr. Musimy ją zrobić dookoła, żebyśmy mogli wpaść na metę. Tutaj w momencie, gdy kończymy beczkę, musimy uważać, bo jest ślisko. Bardzo często tutaj właśnie z tej kostki są powyrywane fragmenty, ponieważ zawodnicy Odkręcają, odpalają i te pięciuset, sześciuset konne auta urywają po prostu fragmenty tej kostki i wpadamy na metę. No i tutaj całe show dla nas, dla zawodników się, się kończy. Odcinka na Karowej po prostu się nie pamięta. Jedzie się całym sercem, robi się wszystko, co się da, wszystko, co wcześniej człowiek wypracował. I tak właśnie on wygląda. W tej chwili zaproszę Was do przejazdu, który postaram się zrobić na czas. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Stoję już na starcie odcinka Karowa w Skodzie Fabia Rally dwa Evo. Postaram się Wam pokazać taki przejazd poprawny. No na pewno nie pojadę bardzo szybko, bo dawno nie jeździłem za kierownicą symulatora, ale właśnie w realu tak też jest. Zapoznajemy się z ulicą Karową, idąc na piechotę i stajemy dopiero tutaj pierwszy raz do startu o godzinie dwudziestej na oczach wszystkich. Musimy pokazać się z najlepszej strony i zmierzyć z tą zmienną przyczepnością tego odcinka. Także zapraszam Was do obejrzenia przejazdu. Postaram się Wam również pokomentować, co się tutaj dzieje. Wbijam oczywiście pierwszy bieg, podkręcam obroty, mam napęd na cztery koła, więc muszę ruszyć dynamicznie. Puszczam sprzęgło, mijam beczkę z prawej strony i dojeżdżam do beczki, na której badam po raz pierwszy przyczepność tegoroczną na ulicy Karowej. W miarę trafiłem i już się zbliżam do głównej beczki, którą wszyscy oglądają. Każdy kierowca marzy o tym, żeby przejechać ją jak najbliżej, jak najciaśniej. Tu czekamy cierpliwie w tym lewym zakręcie. Ten prawy. Zmiana przyczepności. Tu jest bardzo ślisko, musimy zachować cierpliwość. Troszkę możemy podciągnąć ręcznym, od razu nawrót. Tutaj możemy troszkę sobie pozwolić na najazdy na krawężniki, natomiast w realu byśmy pewnie złapali kapcia. Prawy długi zakręt, drugi bieg, krótkie rozpędzanie, nawrót na beczce, jak najciaśniej się da. Kibice to doceniają, a i stoper to docenia, więc warto tak zrobić. Prawy długi zakręt po kostce, znowu drugą alejkę, podciągamy ręczny, jedynka i rozpędzamy się do góry. Prawy śliski zakręt do góry po kostce, łagodnie z gazem pracujemy. Kolejny bieg, żebyśmy złapali trakcję. Tutaj troszkę wypuszczamy, wracamy z powrotem i jedziemy dalej do góry. Tu mamy beczkę od prawej strony. W realu nie widać jej, gdzie dokładnie stoi, jak najeżdżamy. I jedziemy z powrotem w dół. Tutaj już powiem Wam, emocje sięgają zenitu. Jesteśmy gdzieś w połowie próby. Tu już się naprawdę jedzie w pełni sercem. Tu już nie ma logiki. O, troszkę za bardzo, za bardzo wypuściłem. W realu już bym pewnie uszkodził zderzak z tyłu, natomiast całe szczęście symulator to wybacza. Trzeci kolejny bieg. Hamowanie, prawy zakręt. I tutaj już Szymon mi zawsze mówi, beczka do mety.
I ostatni trudny manewr techniczny. Ostatnia beczka, którą staramy się zakręcić najciaśniej jak się da i rozpędzamy się do mety. Czas minuta pięćdziesiąt sześć dziewięćset. Jest tak dużo przyczepności w grach różnych karowych, że nie można tych czasów porównywać. Przejazd był poprawny, gdzieś tam urwałbym kawałek tyłu auta, jakby to był real, ale w grze tak można było sobie na to pozwolić. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Zapraszam do komentowania. Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś odcinek specjalny, jakieś auto, jakąś moją opowieść na ten temat, to śmiało dawajcie znać. Ja zapraszam Was serdecznie do Racesportu tutaj w Łodzi, żebyście się przejechali po ulicy Karowej i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, cześć!